Hejka kochani! <laughs> Chciałabym powiedzieć, że to nasze pierwsze plażowanie, ale nie. Wczoraj Mario, znaczy moje pierwsze, ale Mario po przyjeździe na Goa, o zachodzie słońca, już skoczył do wody. Więc ja jestem pierwszy raz w wodzie. A to nasza pierwsza plaża! Plaża nie jest jakaś spektakularna, ale szukamy żółwi! Chłop na plaży. Nie jest zły ten luty. Złego słowa powiedzieć nie możemy.
Aż za ciepło nawet, no gorąco jest, nie da się tak żyć. Jest luty, a jest 33 stopnie. Mój nowy haircut pokazujesz?
Aha. Byłeś na herkacie.
Byłem. Właśnie, na Goa przyjechaliśmy już wczoraj, ale na tyle się wkręciliśmy, że dopiero dzisiaj wyciągnęliśmy kamerę. Poszliśmy wczoraj do takiego baru przy plaży. Piękne miejsce. Zachód słońca. Były happy hours na drinki. Happy hours na drinki i zamówiliśmy 4 Long Island, które się naprawdę okazały być bardzo mocne i bardzo duże. Więc aż się zdziwiliśmy. Zamówiłem tuńczyka, stek z tuńczyka, frytkami i z surówką. Syna zamówił jakiegoś wrapa, burrito. Za wszystko zapłaciliśmy jakieś 80 zł. Niesamowite. Justynka powiedziała, że idzie trochę głębiej. To i wiele więcej już niedługo na OnlyFans. Musimy z czegoś podróżować. Jesteśmy w raju. Na plaży
Cocolem Beach. Ja nawet nie wiem, co powiedzieć. Przyjechaliśmy na Cocolem Beach, nie ma prawie w ogóle ludzi. Jest kola za 2 złote.
zimna. Co, najedzeni pizzą z Zagrasso.
Humor gituwa.
Humor gituwa, koń zwalony, zero potrzeb. No i co? I dzisiaj w ogóle był dzień, kiedy się obudziliśmy. I okazało się, że jesteśmy celebrytami. Więc w końcu to jest nasz pierwszy influencerski sukces. Make Life Harder udostępniło naszego reelsa. Piękny dzień.
O kiblach.
O kiblach.
Najbardziej z dupy content.
Ej!
Metaforycznie z dupy. Albo bardziej nie, właśnie nie my.
<laughs> Gówniany. Jednak prawdą jest, że ludzie najbardziej lubią gówno po prostu. Content kałowy przyciąga największą uwagę. No i dobrze, to znaczy, że jakby wiemy, jaka jest nasza nisza i wiemy, w jakim kierunku podążać.
Trzeba znaleźć więcej muzeów w strony.
Pozdrawiam INS.
To dzięki wam ten sukces.
Co ci się dzieje?
Chyba mam zawał.
Mario ma zawał od leżenia na plaży.
<laughs> Nie. Leżałem na plaży, tylko od sportu.
Mario uprawiał dużo sportu.
20 minut grałem w frisbee.
Jeśli frisbee to sport. Wysportowany chłopak.
Po pierwsze, to były zaawansowane rozgrywki, a po drugie jest tak gorąco. Jak jest, kapitanie?
Oj, kapitanie, to lepiej.
Chłop się oświadczył babie. Emocji jak na grzybach tam było. Albo jak na rybach, bo jesteśmy nad wodą.
Nie było żadnych.
Nie no, co? Było mnóstwo jak na rybach. Wystosując alegorię do wędkarstwa, to złowiła niezłego frajera chyba. Ale on za to ma porządnego suma.
Godzin drugi. Powiedz, co nas budzi w naszym pokoju w hostelu. Mamy pokój w hostelu, który jest dość mały jak na pokój w hostelu, bo ma tu 4 łóżka. I co nas budzi?
Współlokatorami naszymi są obywatele kraju, w którym aktualnie przebywamy. Syn z matką. I są bardzo hałaśliwymi ludźmi. W sensie czują się po prostu jak w domu. Wszystkim, co się z tym wiąże.
Ziomek jak chodzi, to się cały pokój trzęsie.
A ten pokój też jest drewniany i on tak się trzęsie z byle powodu. I gotują sobie w pokoju.
<laughs>
Wczoraj zaczęli gotować o 6:30 rano jakąś kaszę.
Mają kuchenkę,
Mają kuchenkę elektryczną, garnki, wszystko.
którą stawiają na walizce. To jest stan umysłu.
Trochę tak, no to jest...
<laughs> I Mario przed chwilą zasugerował im, że jedzą w pokoju.
Tak się żyje.
Powiedział, otworzył drzwi, że musi przewietrzyć pokój. I faktycznie wyszli i walą z gara na werandzie. Nie.
No bo po prostu to nie było oczywiste, żeby nie gotować w pokoju o 7 rano. No nie, no jest wybitnie. Ale to nic, przynajmniej nie śpimy. Aha, no i chrapią.
Gotować w pokoju śniadanie. A tak, oboje.
Jak traktory.
Więc to są uroki życia w hostelu.
Goa jest fajna. Dzisiaj co robimy, Justynka?
O, właśnie jeszcze nie wiem. Chcieliśmy jechać na wodospad, który wygląda amazing na zdjęciach, filmikach w porze monsunowej. Co w sumie ma sens, bo naprawdę jakby jest tam mega dużo wody. Mamy jeszcze jedną super ładną plażę do zobaczenia w okolicy. A, no i musimy kupić antykomary i antysłońce, bo zgubiliśmy gdzieś sunblocka do ciała.
Antykomary.
Będziemy...
Sunblocka. Sunblocka. Czujesz to?
Czujesz to? No spaliliśmy się. Mario, pokaż czoło.
No, Justynka mi, że mi się zakola spaliły.
Nie powiedziałam tego, powiedziałam skóra przy głowie, <laughs> przy czole, przy włosach.
Widziałaś.
O.
Skóra między włosami.
Pamiętajcie o SPF-ie, przede wszystkim na twarzy. Słońce odpowiada za 70%
Starzenia się skóry.
Pamiętajcie też o wodzie, bo człowiek w 70% składa się z wody, więc trzeba pić dużo wody, żebyście się nie skurczyli.
70 to chyba jakaś dobra liczba, żeby straszyć ludzi.
Dlatego trzeba pić.
70% ludzi robi to źle.
Sprawdź, czy powinieneś gotować kaszę w pokoju hostelowym. 70% ludzi tego nie robi. Dzięki temu, że mam szwajcarski scyzoryk firmy Victorinox, poradzę sobie nawet krojąc arbuza na plaży. Nawet w ekstremalnych sytuacjach jesteśmy przygotowani i przetrwamy.
Inaczej nie mielibyśmy co jeść. A tutaj proszę. Jest plaża bezludna.
Mielibyśmy gryźć.
Nie ma żadnych sklepów ani jedzenia, ale my polowaliśmy arbuza.
Tak, uciekał długo.
Ludzie gór. Pokaż jaki byczek. O tak.
Czuję, że ma potencjał na smacznego arbuza.
O tak.
Bezpieczeństwo?
Przede wszystkim. Ale mamy kaski, więc lepiej niż większość osób, które tutaj jeżdżą.
A prawo jest chyba tutaj takie, że kierowca musi mieć kask, a pasażer nie musi mieć kasku.
Tak, bo jak zatrzymywała policja nas dzisiaj rano, żeby sprawdzić prawo jazdy, to opuszczała osoby bez kasku.
No, a mi to samo ten gość w wypożyczalni powiedział, że jeden kask wystarczy, bo tylko kierowca musi mieć, mówię, mordo.
No ja.
O, ja pierdolę.
Na Goa też są krówki. Dużo krówek. Więcej krówek. <laughs> Nie po was!
Nie wiem, czy wspominałem wcześniej, że tworzenie kontentu jest strasznie ciężką pracą. Uciążliwą, męczącą, w każdych warunkach trzeba sobie z tym poradzić. Tak jak na przykład teraz. Może pokażę. Jakieś zimne drinki na happy hours. Justynka.
Lód niepokruszony.
Lód niepokruszony. Nie wiem, pewnie jeszcze mocne.
Mnóstwo alkoholu w środku, sprawdzę. O, mocne. Dobre.
No i tak to jest. To wszystko dla was, kochani. Oceniasz nasz pobyt na Goa?
Jest niezły. Jest śmiesznie. Jest bardzo chillersko. I jedzenie jest spoko i po prostu sobie tutaj siedzimy.
Nie, naprawdę, chillera, no odpocząć. Bardzo dobre jedzenie, drogo tu jest niestety trochę. Jeszcze kurde, nie jest drogo, bo filet tuńczyka za 22 zł.
W porównaniu z innymi sprawami, które jedliśmy w Indiach, jest drogo. O. Mieliśmy jakichś szczególnych, nie wiem jak to nazwać, oczekiwań w temacie Goa, bo no, nie wiem. Podejrzewaliśmy, że tak jak całe Indie będzie to bardziej, przynajmniej ja podejrzewam, że będzie to miejsce przepełnione turystami i tak są takie miejscówki jak na przykład ta plaża, która jest po prostu mega zwykłą plażą.
Mega zwykłą? Jest zajebista.
Ale chodzi o to, że jest taka no po prostu. No ale są takie miejscówki, jak byliśmy wczoraj, dzisiaj i przedwczoraj, gdzie jest po prostu czera i nie ma nikogo, więc Goa gituwa.
Jedziemy stąd do Kerali, zanim polecimy na Sri Lankę. Więc jak widzicie, ciągle coś się dzieje, mniej lub więcej, ale ciągle jesteśmy przynajmniej w ruchu. Dlatego zostawajcie na kolejne odcinki.
Gość jest niesamowity. Pojebane. Ludzie, którzy tak chrapią, nie powinni spać w hostelach, uważam.